Dzień dobry, ponieważ do moich rąk zupełnie przypadkowo trafił klon Malachita, więc dzisiaj szybka prezentacja, bo muszę za chwilę pakować i odsyłać. Urządzenie to dostałem od jednego z widzów. Rozpakowałem, tak mi z korespondencji tak coś nie pasowało i zacząłem dopytywać, czy aby na pewno ten odbiornik ja miałem dostać. Okazało się, że to jednak jest pomyłka i ten odbiornik miał pojechać do innego youtubera, więc nawet nie bardzo mam czas, żeby się nim pobawić, także będzie to szybko, szybka prezentacja. Po prostu za chwilę pakuję i odsyłam do osoby, która mi to przysłała. Samo urządzonko trzy i pół cala ekran, wejście S M A, z tyłu jest głośnik, także jeżeli urządzenie leży na pleckach, to dźwięk jest bardzo słaby, ale możemy podłączyć słuchawki. Z boczku mamy wyłącznik zasilania, encoder do zmiany częstotliwości, U S B C do ładowania, regulacja głośności, wyjście na słuchawki, przy czym te dwa encodery mają jeszcze funkcję kliknięcia. Sam ekran jest dotykowy, ale dla mnie to tak troszeczkę mam wrażenie pewna niespójność, bo część funkcji można sobie przełączyć dotykowo i chciałoby się gdzieś tam coś przełączyć, a okazuje się, że trzeba dokonać wyboru za pomocą tych pokręteł i no może to kwestia przyzwyczajenia, ale mi to tak troszeczkę nie pasuje. W zestawie generalnie, jak się kupuje w sklepie, to jest jeszcze kabel U S B i antenka do odbioru, ale antenka tutaj widzę jest niekompletna. Przynajmniej taką dostałem. Powinno być jeszcze gniazdo S M A. Nie wiem, dlaczego nie ma. Być może użytkownik, który używał, to radyjko odkręcił. Także tutaj w zestawie nie ma. Nie dostałem także kabelka U S B. Ale to nie szkodzi, ponieważ oczywiście mam przejściówki do S M A i za chwileczkę podłączymy. O tyle problem, że właściwie w tej chwili na siedem megaherców tylko można coś odebrać, a wieczorem spróbujemy na osiemdziesiątce. Reszta pasm właściwie w tej chwili jest martwa, no i nie mam kiedy czekać, żeby coś Wam pokazać na wyższych częstotliwościach. Od góry po lewej mamy wszystkie takie opcje typu N B, N R i tak dalej, A G C. Następnie pod nimi jest wskaźnik siły sygnału, jak widzicie. Po prawej stronie u góry wybór, czy L S B, czy U S B, czy na przykład F M, A M. Nie ma C W, ale słuchajcie, jeżeli przejdziemy sobie do filtra, to możemy tutaj regulować, jak chcemy ograniczyć pasmo M C. Ja to te standardowe, powiedzmy od zero do trzy kilo ustawię. Następnie wskaźnik bateryjki, słuchawki lub głośniczek zewnętrzny można sobie przełączać tu i tu, albo jedno z nich. Niech sobie będzie głośniczek na razie. Następnie no, zegarek jest nieustawiony.
Wodospad i na dole przyciski. Jeżeli chodzi o menu, to jest bardzo skromne. Tutaj możemy na przykład włączyć sobie czy zewnętrzna, czy wewnętrzna antena. Zegarki, L C D, czyli jasność, reduk-, po jakim czasie ma się redukować podświetlenie, czy oświetlenie maksymalne sto procent i tak, i tak dalej. I jeszcze w menu mamy audio i tutaj są do ustawienia pewne parametry, chociaż przyznam się, nie wiem na przykład dlaczego nie można ustawić niektórych. Te, co są na czerwono, to nie bardzo, a te, co są na zielono, to można zmieniać. I został nam ostatni przycisk, b, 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 musimy z tego wyleść, band, i tutaj mamy pasmo, możemy sobie wybrać, on pokazuje ostatnio użytą częstotliwość na danym paśmie. Jest kilka do zapisania, szybki wybór możemy sobie zastosować. Posłuchajmy, jak to działa.
C Q L Asia, Hotel Alpha four, Foxtrot Bravo, Hotel Alpha four, Foxtrot Bravo, contest. C Q L Asia, Hotel Alpha four, Foxtrot Bravo, Hotel Alpha four.
Po prostu tam, no, w tym sieci, o którym wspomniałeś. Także tak to wygląda. Ja mam do Ciebie wielką prośbę, Przemku, bo wspieram taki punkty w programie P G A. W Polsce jest około dwa i pół tysiąca gmin. No i jest dyplom wydawany z okazji połączenia z każdą z tych gmin, każdy krótkofalowiec. Po prostu każda miejscowość ma, każda gmina ma swoją, swój skrót. I po prostu przy łącznościach zbiera się skróty poszczególnych gmin, no i ewentualnie później można uzyskać dyplom. Akurat nie mam nikogo, nie mam żadnej osoby z Rybnika, z którą miałbym przeprowadzoną łączność potwierdzoną. Nie mam po prostu skrótu województwa twojego. Jeżeli nie byłoby dla Ciebie problemem, to bardzo bym Cię prosił o potwierdzenie tej łączności kartą Q S L, a jeżeli byłaby taka możliwość, to o przesłanie również logu na stronę P G A. Ewentualnie mogę się to wytłumaczyć, napisać to mailowo, jakby to ewentualnie można było wykonać. Mikrofon do Ciebie, S Q dziewięć Wanda Paweł Karol, S P dziewięć Olga Olszewska.
Wiesz co, myślę, że mogę Ci podać maila i gdzieś tam możemy się komunikować, możemy sobie gdzieś, gdzieś, ten, gdzieś tą łączność sobie potwierdzić. To, to, to na tą propozycję, Jacku.
S Q dziewięć W P K, S P dziewięć O V. Nie ma problemu na stronie internetowej, na Q R Z-cie, pod moim znakiem jest mój adres mailowy.
Skąd ty nadajesz, kolego, proszę?
Ludwika koło Tarnowa, Q R P.
Okej, super, zapisuję w takim razie loga siedemdziesiąt trzy dla ciebie, dzięki, bye bye.
Dzięki, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, Q R Z. Papa trzy zero trzy, Radio Alfa Floryda, Q R Z. Na częstotliwości Stefan Paweł trzysta trzy razy, Q R Z.
Jeden z tych moich tutaj trzech, pyk, zapalił się. Także widzisz, to gdzieś tam się rozchodzi wszystko. <clears throat> A później jak już deszcz padał, to, to próbowałem, wiesz, z antenami już się, już się nie ładują. One się ładują po prostu przed burzą. Ale to są takie ładunki, które, wiesz, jakby tak nie odłączył od radia, to one się rozładują po prostu, wiesz, tam pójdą do maki.
C Q D X, C Q D X, Yankee Lima two, George Bravo. Yankee Lima two, Golf Brazil. C Q D X, Yankee Lima two, Golf Bravo, standing by.
No powiem Wam, że więcej nic nie mogę złapać. Na dwudziestce już jest cicho, na pozostałych pasmach też jest plaża. Także warunki są jakie są. Niestety nic więcej tu też nie pokażę.
I ekstremalne emocje. Zaczynasz mnie irytować na maks.
Obciążenie psychiczne ma tu z nas każdy.
Good Luck Guys, sezon drugi.
No oczywiście są jeszcze stacje radiofoniczne. Jeżeli chodzi o przemienniki, to u nas jest cichutko, więc tego nie będę Wam prezentować. No powiem Wam, ciekawostka taka. Miałem okazję się chwileczkę pobawić tym odbiornikiem. No drogi, on kosztuje prawie siedemset złotych, to ja chyba wolałbym jakiegoś A T S a za sto pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, jakie jeszcze zalety ma względem A T S a poza dużym ekranem, no ale kosztuje, kosztuje spore pieniądze. Także jak już mówiłem, dostałem y, przypadkowo, miałem okazję chwilę się pobawić, pakuję, odsyłam, a Wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.